Słowo na poniedziałek. Twoja końcówka. Relacje między dwojgiem ludzi mają dwie końcówki. Twoją i czyjąś. Większość problemów w takim układzie powstaje, kiedy staramy się zorganizować funkcjonowanie strony przeciwnej. Niestrudzenie próbujemy, by druga osoba sformatowała w detalach sposób myślenia według naszej wizji świata. Przeobraziła się wreszcie w postać, którą sobie zaplanowaliśmy. Pokochała krańcowo nasze pasje. Rozumiała nas precyzyjnie, bez słów. Nie miała ciągle odmiennego zdania. Znosiła cierpliwie nasze humory. W detalach, wreszcie, krańcowo, precyzyjnie, ciągle, cierpliwie. Brzmi jak definicja sztucznej inteligencji, nieprawdaż? Dysponując niesztuczną inteligencją, lepiej, żebyśmy w relacjach jakichkolwiek, ty versus mąż, żona, ty versus partner, partnerka, ty versus dziecko, ty versus podwładny, podwładna, ty versus szef, szefowa, ty versus ktoś, skoncentrowali się wyłącznie na sobie. Zaoferuj bez oczekiwań wzajemności uprzejmość, pobłażliwość, niepamiętliwość, wybaczalność, gotowość, aktywność, cierpliwość, szczerość, niefochowość. To jedyny sposób wpływu na drugą końcówkę.